Witamy na kanale Bieda i Uprzedzenie. Tym razem przyjechał do nas Ford Focus EcoBoost z takim wspaniałym, cudownym silnikiem jeden sześć. Ogólnie ten, co chyba wymienił już w takim samochodzie kiedykolwiek rozrząd i zdemontował tą łapę, to jest w stanie chyba jedną rzecz na ten temat powiedzieć, że ten, co konstruował te łapki i tak samo ten silnik, to musiał bardzo mocno ciągnąć w nos, bo to, to co tu jest zrobione w tym samochodzie, to po prostu nawet nie wiem, jak to nazwać, ale przemawia na mnie, żeby te samochody w momencie produkcji to je tylko złomować, nic więcej. Ale w każdym razie, co Wam chcę pokazać. Przyjechało auto, no, z innego warsztatu, gdzie był wymieniony rozrząd. Macie nawet tam widać pompę wody nową, napinacze, paski, jakieś pierdoły, ale samochód cały czas coś jakieś nie domagał ten silnik, faza się przestawiała i tak dalej, i tak dalej. W końcu nawet się okazało, że do tego silnika wychodzą cztery różne rodzaje blokad. Tu macie założoną płetwę między wałkami, ta już pasuje. No ale tutaj patrzcie jeszcze, żeby były znaki widoczne. Lewa strona prostokąt, prawa strona kółeczko. Jest na górze kropka na kółku, na górze widać, a tu jest kreska, czy prostokąt. O, teraz widać. Teraz zobaczcie, jak ładnie blokada wchodzi. Po montażu oczywiście w warsztacie tam jakimś, no nawet nie chcę mówić z nazwy. W każdym bądź razie nie wiem, czy to tak, o, bo to mi nie po ręce trochę. O, w każdym bądź razie, żeby to w ogóle włożyć, to tyle brakuje. Tyle brakuje, a jeszcze na domiar złego sam napinacz jeszcze jest źle założony. Nie wiem, czy widać, bo płetwa jest poza zakresem. No więc, jak tu nie kochać Forda?